Cześć wszyscy, dziś zrobimy sobie długo wyczekiwaną tier listę turfów i tak będę gadał o turfach przez jakieś 10 minut, a najlepsze jest to, że wy to będziecie oglądać. Zacznijmy od turfu lasu, występuje w lasach, jest ciemnozielony i pasuje do kilku budowli, na przykład do halloweenowych stref albo do lasów i na przykład farmy świń. Zrobimy go przy Terra Firma Tamperze, ewentualnie możemy go ukraść, jest to dobry turf, leci na tier A. Następny jest turf polany, który charakteryzuje się swoim żywym, jasnozielonym kolorem. Jest idealny do farm trawy, patyków i innych takich. Super się prezentuje na farmach, na przykład pszczół i generalnie jeśli chcecie zrobić taką żywą strefę, to ten turf jest dobrym wyborem. Znajdziemy go oczywiście na polanach i też można go zrobić przy Terra Firma Tamperze. Jest to bardzo mocny zawodnik, więc tier S. Kolejny jest turf pomarańczowego lasu i zdecydowanie ma on swój klimat. Taki pomarańczowy, jesienny kolor może naprawdę fajnie pasować do niektórych budowli. Ja go za bardzo nie używam, ale widziałem parę razy piękne budowle z tym turfem. Znajdziemy go w pomarańczowym lesie i oczywiście też da się go zrobić przy naszej ulubionej stacyjce. Myślę, że pasuje on do tieru A. Turf sawanny już trochę mniej mi się podoba, ale dalej jest fajny. Można go użyć na przykład do zagrody dla bawołów, tam się dobrze prezentuje, ale poza tym to raczej nie moja paleta kolorów. Znajdziemy go tam, gdzie bawoły srają, czyli na sawannie. Da się go też zrobić przy Terra Firma Tamperze. Myślę, że zasługuje on na tier B. Następny jest piaszczysty turf z obu pustyń. I będąc szczerym, to nie podoba mi się on za bardzo. Jest taki, no nijaki. Jedynie co, to mogłoby pasować do farmy kóz woltowych, a poza tym to nie widzę go zbyt wysoko w hierarchii turfów. Ale oczywiście jakby ktoś chciał, to da się go zrobić w turfiarce. Myślę, że będzie to nasz pierwszy C-tier. Następny jest kamienny turf, który jest spoko. Znajdziemy go na kamiennym biomie i trochę na mozaice. Poza tym to pełno go w podziemiach. Jest to pierwszy turf na naszej liście, na którym nie da się stawiać rzeczy, takich jak sadzonki trawy, patyków i tak dalej. Żeby ułatwić nazywanie takich turfów, będę je nazywał nienaturalnymi albo sztucznymi, tak żebyście od razu wiedzieli, na którym można stawiać sadzonki, a na którym nie. Więc no, kamienny turf jest fajny i rosną na nim sprout roki oraz talibirdy robią na nim gniazda, więc ten turf na pewno się przydaje. Jedyne moje zastrzeżenie jest takie, że jest on dosyć dominowanym turfem, co znaczy, że inne turfy przy nim zabierają więcej miejsca i czasem nie wygląda to za dobrze. Ale no, kamienny turf pasuje mi do tieru A. I dalej mamy bagienny turf, z którym dosyć dużo się dzieje. Po pierwsze to rosną na nim glumtorny, więc to na pewno plus. Do tego wurt chodzi po nim szybciej, jakby biegała na drodze. I wiele struktur wurt można stawiać tylko na turfie bagiennym, ale jeśli chcecie zmienić turf, to wystarczy postawić to co trzeba, a potem zabrać turf z podstruktury i wymienić na jakiś inny. Samo bagno ma ciekawy kolor, taki ciemnofioletowy. Przyznam, że wurt bardzo przydaje się ten turf, no i fanom glumtornów też się przyda. Poza tym to wurt potrafi robić turf bagna, no i możemy je robić przy Terra Firma Tamperze. Więc no, daję bagno do tieru S. Przejdźmy do trochę bardziej sztucznych turfów. Pierwszy będzie ten drewniany. Znajdziemy go już trochę rzadziej, bo głównie pod Królem Świń i przy touchstone'ach. Zrobimy go z desek przy silniku alchemicznym. No i jest on ok, Jest to jeden z tych klasycznych, który jest w grze tak długo, że trochę mi się przejadł. Poza tym kiedyś był to jeden z niewielu sztucznych turfów i prawie każdy go używał w bazie. Oczywiście jest sztuczny, więc jak już wcześniej mówiłem, nie posadzimy na nim żadnych roślinek ani nic, więc tier B, bo nie jestem jakimś zbyt wielkim fanem tego turfu. Dalej mamy następny klasyk, czyli szachownicę. Znajdziemy go przy różnych setpisach z mechanicznymi i posągami. Można go też zrobić przy silniku alchemicznym. Najlepiej według mnie pasuje on do kuchni i tym podobnych struktur. Oczywiście turf jest nienaturalny, więc nic na nim nie posadzimy, no i ma on ten sam problem co poprzedni turf. Czyli jest on tak długo w grze, że mi strasznie zbrzydł, no i według mnie pasuje tylko do kuchni, więc tier C. Trzecim klasykiem jest klasyczny dywan. Tak samo jak poprzednika, znajdziemy go w setpisach z mechanicznymi i posągami. Jest on ok, ale bardzo mi się kojarzy z bazami zrobionymi tylko z jednego turfu i jakoś mnie on odrzuca, ale kiedyś dosyć dużo go używałem. A no i zrobimy go przy silniku alchemicznym, myślę, że taki tier B będzie mu dobrze pasował. I ostatnim klasykiem jest droga, która, no komu się nie podoba droga? Droga jest super. Znajdziemy ją normalnie w wioskach królików pod ziemią oraz na biomie mozaiki. Droga ma taką właściwość, że nas przyspiesza, więc opłaca się ją mieć w bazie ze względów estetycznych i praktycznych. Dodatkowo droga jest bardzo dominowana, ale to dobrze, bo dzięki temu idealnie pasuje jako wypełniacz. Wiecie, taki turf, który jest wszędzie tam, gdzie nie ma żadnych budowli. Drogę da się zrobić przy silniku alchemicznym i na szczęście nie jest taka droga jak kiedyś, bo ciekawostka, kiedyś drogę robiło się z kamiennego turfu i deski i za każde skraftowanie dostawało się jedną. To były ciężkie czasy. Ale no, droga oczywiście idzie do tieru S, bo praktycznie zawsze jej używam. Mamy też drugą drogę z Crossa Cult of the Lamb. Schemat na nią zdobędziemy, jak wyłowimy taką śmieszną koronę z jeziorka w oazie, a następnie damy ją Antlionowi. Droga z kultu różni się tylko wyglądem i szczerze to pasuje do niektórych budowli, ale nie do wszystkich, więc umieściłbym ją tuż za zwykłą drogą, bo jest fajna i da się jej fajnie użyć, ale sposób pozyskania schematów na nią trochę utrudnia, bo możemy ją zdobyć dopiero w lato. Mamy jeszcze jeden turf z Cult of the Lamb, który jest, no, w letkich słowach nie podoba mi się. Taki żółty i zielony to zdecydowanie nie moje kolory, plus ciężko go zdobyć, więc tier D. Zostało nam jeszcze parę sztucznych turfów, jak na przykład dywan z brody, no i chyba nie muszę nic o tym mówić. Poza nim to mamy jeszcze parę fajnych turfów z teatru, jak turf mozaiki, mamy niebieski, czerwony i szary. Wszystkie się robi tak samo przy silniku alchemicznym, wiem, że wiele osób lubi niebieski i czerwony, ale według mnie są one trochę zbyt krzykliwe, to chyba dobre określenie. Za to szara mozaika jest według mnie super, bo lubię ją mieszać pomiędzy dywanami, podoba mi się, jak wygląda w takim zestawieniu, do tego można z nią zrobić nieco bardziej kamienne budowle. Więc szara mozaika leci do tieru S, bo ją bardzo lubię, a Niebieski i czerwony do tieru B. Z teatru mamy jeszcze dywan. Z teatru znajdziemy go oczywiście przy teatrze i możemy go zrobić przy silniku alchemicznym. Jest on ładny, ma fajne wzorki i wpadający w oko kolor. Mi pasuje idealnie, więc też tier S. Dalej mamy turf z łuski muchosmoka, który ma specjalną właściwość, która polega na tym, że spowalnia rozprzestrzenianie się ognia. Robimy go z łuski bossa, no i nie oszukujmy się, ale brzydki jest ten turf. A jego efekt jest słaby, bo spowolnianie ognia nie uratuje was przed pożarem, więc po co to komu? Jedynie przydaje się do duplikacji łusek muchosmoka, ale poza tym to raczej jest słaby i brzydki, więc tier C. Może rzućmy okiem na te bardziej morskie turfy. Na wyspie lunarnej jest kilka ciekawych turfów, na przykład księżycowy turf, który może naprawdę ładnie wyglądać, jeśli robimy lunarną bazę. Da się go zrobić przy księżycowym ołtarzu i jest nawet spoko, więc tier A. Na tej samej wyspie mamy też lunarną plażę, która no jest brzydka, taka szara, martwa plaża za bardzo mi się nie podoba. A zrobimy ją przy Terra Firma Tamperze, jakby ktoś z jakiegoś powodu chciał. Więc no, nie podoba mi się, no to tier D. Na wyspie Krababki mamy już trochę lepszą, bo muszelkową plażę. Możemy się z krababką wymienić butelki za schemat na ten turf, no i jest on już lepszy, taki lekko różowy z muszelkami. Może wyglądać fajnie w niektórych budowlach, ale dalej nie jest to najlepsza plaża, więc tier B. Taką prawdziwą plażą i tą według mnie najlepszą jest plaża od małp piratów. Znajduje się na ich wyspie i aby zdobyć na nią schemat, trzeba dać królowej małp bananki. Wygląda ona jak taka typowo piaszczysta plaża. Można za jej pomocą zbudować, no, plażę i inne tropikalne rzeczy. Jestem fanem, więc tier A. Na tej samej wyspie są też doki, które są turfem, ale do stawiania na wodzie. Schemat na nie też dostaniemy od królowej, jeśli damy jej trochę bananków. Doki można stawiać tylko na płytkim oceanie, ale przy takiej na przykład lunarnej zawsze z jakiejś strony jest płytki ocean, więc można zrobić do niej most. Poza tym, no to na dokach oczywiście nie posadzimy żadnych kwiatków ani nic takiego i doki mają jakby fizykę. Da się je zniszczyć wybuchami i jeśli żaden dok nie trzyma się lądu, to powoli reszta zacznie się rozpadać, więc lepiej uważać. Doki są spoko, wizualnie trochę są średnie, ale pozwalają robić mosty pomiędzy przejściami, no i zasługują na taki tier S. Taką podziemną wersją doków są mosty, można je stawiać pomiędzy dziurami w podziemiach i mają maksymalnie długość 6 turfów. Trzęsienia ziemi je rozwalają, ale pirary z tym pomagają. Nauczymy się je robić przy silniku alchemicznym i mostów nie da się kłaść w labiryncie atrium oraz archiwach. Jedyny mój zarzut do nich jest taki, że mogłyby być troszkę dłuższe, na przykład 10 turfów, ale i tak są ok, tier B. Pogadajmy troszkę o grzybkach, a bardziej to o grzybowych turfach. Mamy 4. Czerwony, który występuje na biomie czerwonych grzybów, jest ok, ale szczerze to nigdy nie używałem go za bardzo, no i zrobimy go przy silniku alchemicznym, raczej taki tier C. Tak samo niebieski i zielony, oba też znajdziemy na ich biomach, no i nie są one zbyt ładne. Za to zmutowany turf jest fajny, znajdziemy go w Lunar Grotto oraz można go zrobić przy księżycowym ołtarzu. Ma ładne kolorki i wzorki, daję go do B.
Kolejnym turfem jest turf z guana, który jest ok, znajdziemy go na biomie nietoperzy. Możemy go też zrobić przy Terra Firma Tamperze. No i mimo, że jest zrobiony dosłownie z odchodów, to nie jest taki najgorszy, zasługuje na taki tier B. Zielony podziemny turf jest ok, znajdziemy go głównie na biomach z podziemnymi schodami, no i może spoko wyglądać, jak się go wykorzysta w jakiejś podziemnej bazie. Myślę, że tier B, bo do niego pasuje. Na centralnym biomie mamy błotny turf, który spoko wygląda, ale nie wiem, no nigdy nic z niego nie budowałem, więc chyba bezpiecznie będzie go dać do B, bo sam biom z tym turfem wygląda dobrze, ale w budowlach rzadko go używałem i też rzadko widziałem budowlę z tym turfem. Kolejny jest Rocky Cave Turf i to jest król podziemnych turfów. Pasuje do wielu rzeczy i ostatnio się do niego bardzo przekonałem. Oczywiście tier S. Pora na antyczne turfy. Pierwszy ten z archiw znajdziemy w archiwach. Wiem, bardzo zaskakujące. Zdobędziemy go, jeśli otworzymy wiedzę z żółtej fontanny i jest to raczej lubiany przez wielu turf. Fajnie pasuje do kuchni i do takiej bazy w stylu archiw. W sumie to jest teraz trochę skinów związanych z archiwami, więc możliwe jest zrobienie takiej fajnej antycznej bazy. Turfik spoko, więc tier A. I mamy jeszcze turfy prosto z ruin. Zwykłe turfy z ruin są fajne. Schemat na nie da się zdobyć przy maszynie pseudonauki, ale turfy z ruin mają taką wadę, że wyglądają super, ale przez filtr z ruin, bo na powierzchni wyglądają moim zdaniem dużo gorzej. W podziemiach wyglądają jeszcze spoko, ale na powierzchni nie podoba mi się ten róż. Mimo wszystko wszystkie trzy turfy idą na tier B. Mamy też repliki turfów z ruin, różnią się one głównie tym, że nie ma w nich paliwa. Dzięki temu nie ma tych różowych pasków, które dziwnie wyglądają na powierzchni. Moim faworytem jest ta biała replika z ruin, ona leci do tieru S, a dwie pozostałe do tieru A. Generalnie to te turfy robi się z kamienia, a kamień też się dostaje z moim zdaniem najlepszej sadzonki w grze, o której mówiłem w tier liście sadzonek. Zapraszam do obejrzenia, jeśli nie widzieliście, i dziękuję wam za oglądanie. Ja byłem Jester i do następnego odcinka. Cześć!